Mariusz Grajda, jestem partnerem MGW Corporate Consulting Group, a wspieram przedsiębiorców w procesie zwiększania ich przychodów poprzez skalowanie działalności, ale również zajmuję się restrukturyzacją firm. W swoich podcastach staram się wspólnie z moimi gościami przybliżać trochę świat zarówno skalowania działalności, ale również naprawy firm, naprawy przedsiębiorstw, które prowadzą do tego, aby dzielić się z przedsiębiorcami informacjami, jak skutecznie wykorzystywać ekspertów do wzmacniania przedsiębiorstw. Dzisiaj moim gościem jest pan sędzia Piotr Stanisławiszyn, doktor nauk prawnych, przewodniczący sekcji INSO w Instytucie Allerhanda, w którym będziemy rozmawiać zarówno o kwestiach ekonomicznych, jak i prawnych, które obejmują między innymi tematykę naprawy przedsiębiorstw. Witaj, Piotrze, dzień dobry.
Dzień dobry Mariusz, dzień dobry Państwu. Miło, że mogę z Państwem porozmawiać. Rozumiem, że nasza rozmowa, tym razem nagrywana i upubliczniana, bo przecież tych rozmów jest całe mnóstwo, pozwoli nam przybliżyć pewne spojrzenie, które chyba będziemy, Mariusz, rozwijali w trakcie INSO, kongresu INSO.
Tak, myślę, że będzie
Nie wybiegam za daleko, bo to już...
to ciekawa i pasjonująca rozmowa na konferencji, ale o tym jeszcze dzisiaj porozmawiamy. Zacznijmy od takiego wątku. Znamy się wiele lat, rozmawiamy często na tematy związane z tym, a jak poprawić skuteczność zarówno postępowań restrukturyzacyjnych, jak w ogóle skuteczniej naprawiać przedsiębiorstwa. I obaj od lat dzielimy się, zresztą jak większość to środowiska, tą samą refleksją, że przedsiębiorcy zbyt późno reagują na kłopoty w swoich firmach. Zwlekają po prostu z tą restrukturyzacją, zwlekają z procesami naprawczymi. Tym bardziej, że co roku pewnie nas elektryzują jakieś informacje o głośnych upadłościach, o problemach dużych firm. To nie jest pewnie nic nowego. Jak ty, Piotrze, z poziomu jakby twojej pracy sędziowskiej, ale również jako wykładowcy akademickiego, jak ty upatrujesz przyczyn w tym, że przedsiębiorcy tak późno decydują się na podejmowanie działań naprawczych, a w tym restrukturyzacyjnych?
To niełatwe pytanie, Mariusz, ale tak nasze rozmowy nigdy nie należą do łatwych. Od razu powiedzmy sobie, że zawsze się zgadzamy, to jest naturalne. Ja bym powiedział, jeżeli chodzi o twoje pytanie, na Dwie płaszczyzny bym to podzielił. Pierwsza płaszczyzna o charakterze horyzontalnym, czyli taka baza, to jest kwestia świadomości. Świadomości nie otoczenia gospodarczego, bo tutaj przedsiębiorcy, wydaje mi się, są świetnie zorientowani, przygotowani, zresztą co widać i branża jedna, druga, trzecia dość dobrze funkcjonują. Natomiast wydaje mi się cały czas, że sporo do zrobienia mamy na poziomie relacji dla przedsiębiorców, pokazania wiedzy, pokazania możliwości, pokazania, z kim rozmawiać. I wydaje mi się, że tutaj, niezależnie od tego, co będzie na dalszych płaszczyznach, jest taki punkt wspólny, taka płaszczyzna, gdzie można dużo zrobić, czyli edukacja, wskazywanie, być może jakieś akcje społeczne, które uświadomią przedsiębiorców, że to jest ten moment, kiedy już to przedsiębiorstwo albo zostanie uratowane tu i teraz, albo po prostu pogrąży się w otchłani upadłości, no co jest dla niego bardzo często przedsiębiorcy, czy dla osób tworzących dane przedsiębiorstwo czasami pokoleniami, trudne do zrozumienia, a tym bardziej do zrealizowania. Nikt nie chce być grabarzem jak gdyby swojego biznesu, czy też biznesu, który otrzymał, czy odziedziczył, czy też przekazano mu w realiach kontynuowania i rozwijania tej działalności. I to jest jak gdyby taka baza. Widzę, że tutaj jest cały czas sporo do zrobienia. Natomiast jeżeli chodzi o taki układ wertykalny, tutaj ja bym wskazał takie trzy zasadnicze problemy. Pierwszy to jest kwestia faktycznie, z którą się spotykamy, to jest działanie o charakterze bardzo często już kryminogennym, czyli krótko mówiąc jest to tworzenie spółek wydmuszek i wykorzystywanie spółek do działań o charakterze przestępczym, później ratowanie się jakąś upadłością, czyli klasyczny fraud. Drugi to jest element, kiedy faktycznie następują okoliczności niezależne od przedsiębiorcy, wojna, sankcje, pandemia.
No takie czynniki zewnętrzne.
Tak, tak. I trzeci, taki bym powiedział, element, który jest chyba spotykany najczęściej, to jest bardziej chyba kwestia marsz psychologii, mi się wydaje, takiego poczucia, że mi się uda, że kolejny raz ktoś mi poda pomocną dłoń, znajdę inwestora, znajdzie się zamówienie, które pociągnie moją firmę jeszcze na ten poziom bezpieczny. Czyli tutaj jest taka, bym powiedział, bardziej już chyba kwestia psychologia biznesu, że mi się wydaje, że uda mi się uratować to przedsiębiorstwo i do ostatniej chwili zwlekam z tą decyzją i bardzo często jest to decyzja spóźniona, więc tutaj bardziej chyba emocje niż racjonalność przemawiałyby za takim obrotem sprawy. Tak.
Ja do tego trzeciego, Piotr, chciałbym nawiązać do tej ostatniej części twojej wypowiedzi, bo mam wrażenie, rozmawiając zresztą z wieloma przedsiębiorcami, ze środowiskami biznesowymi, że kryzys w przedsiębiorstwie jest nadal traktowany jako coś wstydliwego.
Jako coś,
O tak, tak, tak.
do czego trudno się przyznać, ponieważ gdzieś pojawiają się takie skojarzenia, że źle zarządzam, że jestem nieudacznikiem, że coś mi się nie udało.
Nie udało się, tak.
A tak naprawdę, i to przecież jest wiele na to opracowań naukowych, tak naprawdę kryzys jest czymś zupełnie naturalnym. To jest element ekonomii. On występuje cyklicznie, nawracająco i nie tylko w całej gospodarce, ale również w przedsiębiorstwach. Było, słuchaj, takie badanie realizowane przez PwC. Ono się nazywało Global Crisis Survey. Nie wiem, czy widziałeś to badanie.
Nie, nie, nie.
PwC badało, jak oceniają przedsiębiorcy kryzys, czy stają się mocniejsi, słabsi, jak reagują na niego. I to badanie było w wielu krajach prowadzone i powstał raport globalny. Z tego badania jedną daną tylko chcę przytoczyć. Ona jest niezwykle interesująca w mojej ocenie i pokazuje, jak dużo w Polsce mamy jeszcze do odrobienia w tym obszarze. Wyobraź sobie, że w tym raporcie wychodzi, że 42% firm w takim badaniu globalnym twierdzi, że po kryzysie ich firmy znajdują się w dużo lepszej sytuacji. Czyli ten kryzys wykorzystały do wzmocnienia przedsiębiorstwa, do tego, żeby stać się lepszym i efektywniej funkcjonować. A w Polsce to jest jedynie 5% firm. Czyli ja wyciągam z tego wniosek taki. Polscy przedsiębiorcy jeszcze traktują to jako coś wstydliwego, ukrywają i do ostatniej chwili próbując to ukryć, no właśnie podejmują takie działania bardziej ad hoc, prawda? Wezmę nowy kredyt, zrobię rolkę jakąś kredytu, postaram się zrealizować jakieś działania, ale one są statyczne, one nie są dynamiczne, one tylko są reakcyjne na pojawiające się jakby skutki kryzysu, ale nie adresują do de facto przyczyn tego kryzysu, bo żeby firma wyszła wzmocniona z kryzysu, no musimy jednak ustalić, jakie są jej przyczyny i na to zadziałać, a nie tylko na objawy, nie? Taką mam refleksję z tym związaną i to jest ten ostatni chyba element, o którym mówię.
Pełna zgoda, tylko Mariusz, tutaj jak gdyby, no ja się z tym raportem nie zapoznałem i gdybyśmy takie pytanie zadali przedsiębiorcom, ilu z nich się z tym zapoznało, to myślę, że też byłby ten procent 5 albo do 10%, jeżeli chodzi o ten raport PwC. Natomiast to, co mówisz, ja wiążę cały czas z tym układem horyzontalnym, to znaczy brakiem takiej, powiedziałbym, edukacji, może to nie jest właściwe słowo, ale takiej po prostu pogłębionej wiedzy, być może sięgnięcia do specjalisty, zapłacenia za usługę specjalisty, który pokaże, czy to jest ten moment, czy to jest moment taki, żeby już przejść do upadłości, bo wiemy, że z upadłości też może powstać coś nowego, więc wydaje mi się, że tutaj to opóźnienie, ta wiara w coś, co ma nadejść, a nie nadejdzie, też ma swoje podłoże w tym, że ta edukacja, ta świadomość, właśnie o czym mówisz, że mówi się, że upadłość, takie zjawisko samo w sobie u nas skojarzy się takie bardzo pejoratywne sformułowanie, upadłość, tak, coś się zawsze a upadł, nie ma go, jest bankrutem i tak dalej.
Tak.
Natomiast w świadomości Zachodu, tak jak mówisz, z punktu widzenia ekonomicznego jest to naturalna kolej rzeczy i upadają, no teraz mamy przykład stuletnie linie lotnicze czeskie, prawda, które są niewiele, nawet są starsze chyba od naszego lotu i Czesi też nad tym muszą przejść do porządku dziennego, chociaż pewnie sentyment gdzieś tam w ich sercach pozostaje. Natomiast ja bym to łączył, pomijając kwestię emocji, bo jakby je zostawiamy na bok, właśnie z takim brakiem nie tyle wiedzy, co może właśnie braku doświadczenia, takiego wstydu, takiego elementu czysto personalnego, że no nie udało mi się, a przecież mój dziadek, mój ojciec tą firmę prowadził i ja to w jakiś sposób zepsułem albo nie udało mi się tego udźwignąć. Myślę, że tutaj dużo racji jest.
Ale dziadek i ojciec prawdopodobnie też przechodzili kryzysy, <laughs> tylko być może ten człowiek nawet o tym tego nie wie.
Tylko o tym nie mówili pewnie.
Ale ja rozumiem, że trochę to, co powiedziałeś, jest takim rozpoczęciem jakby tego kolejnego wątku, który chciałbym tutaj, żebyśmy się chwilę jemu poddali, a mianowicie jakie zatem remedium możemy szukać, rekomendować na tą walkę z niewypłacalnością.
Nie.
Rozumiem, że to, co mówisz, to zdecydowanie silniej postawić na edukację, czy na zwiększanie jakby zasięgu informacji, które trafiają do biznesu, które z jednej strony przypominają, edukują, że kryzys jest zjawiskiem naturalnym, a czasami nawet, może to zabrzmi trochę dziwnie, ale potrzebnym, bo od kryzysu zawsze zaczyna się coś nowego, tak? I gdyby tego elementu kryzysu nie było, no to pytanie, czy mielibyśmy wystarczającą motywację, żeby zasadniczo czasami zmieniać nasze przedsiębiorstwa, nasz biznes, no bo jeżeli idzie dobrze, to po co coś zmieniać? Więc kryzys jest też nośnikiem postępu, jakkolwiek by nazwać. I zresztą te lata XIX-XX wieku, te przełomowe momenty, w których nastąpiły istotne zmiany gospodarcze, to również one się często zaczynają od kryzysu albo przebiegają z uwzględnieniem kryzysu. Więc tak, edukacja na pewno tak, ale jak docierać do szerszej świadomości przedsiębiorców i co jeszcze możemy twoim zdaniem zrobić, żeby poprawić trochę w Polsce, no nie tylko wskaźniki efektywności samych postępowań restrukturyzacyjnych, ale również, żeby więcej firm wyciągało wnioski i stawało się mocniejsze w wyniku działań naprawczych.
Edukacja to na pewno jest okres średnio i długoterminowy. Co do tego nie mam wątpliwości, to nie nastąpi ani za miesiąc, ani za dwa. Myślę, że to jest perspektywa 3-5 lat i ta świadomość przedsiębiorców nowego pokolenia, które wejdzie na rynek w postaci czy właścicieli, czy dyrektorów finansowych, czy członków zarządu.
Natomiast jeżeli chodzi o takie bieżące funkcjonowanie, no wydaje mi się, że cały czas trzeba różnymi kanałami, dzisiaj to jest już zupełnie inaczej niż 10 czy 15 lat temu, docierać i pokazywać na przykładach, bo myślę, że do przedsiębiorcy, do pragmatycznego przedsiębiorcy docierają przykłady, te, które nam się udało zrobić, te, które były w podobnej albo w analogicznej sytuacji do tego, które może być twoje przedsiębiorstwo. I myślę, że też trzeba pokazywać przykłady takie skrajne, kiedy przedsiębiorca z różnych przyczyn, abstrahujemy od genezy, spóźnił się z działaniami restrukturyzacyjnymi, doszło do upadłości. Myślę, że takie przykłady poprzez media społecznościowe mogłyby oczywiście działać. Myślę, że duża, duża rola w tym różnego rodzaju organizacji, takich jak chociażby INSO, takie jak chociażby KIDR, czyli akcji społecznych uświadamiających przedsiębiorców, że taki instrument istnieje, że on jest na wyciągnięcie ręki, że w każdym mieście, właściwie już można powiedzieć powiatowym w Polsce, jak analizuję ilość nowych uprawnień, jeżeli chodzi o doradców, jest ktoś, kto tego rodzaju działanie może przeprowadzić albo wskazać osoby bądź podmioty, które podobne działania wykonywały, więc to też trzeba do tego dotrzeć. Zerwać z takim starym przyzwyczajeniem, że syndyk to jest w cudzysłowie grabarz, który przyjdzie i zamknie nam firmę i nic z tego nie będzie. Tylko że to może być już osoba, która poda tlen i ta osoba będzie w stanie, tak jak mówisz, być może zmienić trochę spojrzenie na firmę, zmienić swoje przyzwyczajenia, zmienić standardy zarządzania, bo one też czasami są efektem tego, że coś po prostu nie wyszło. Natomiast takiego jednej odpowiedzi, jednego sformułowania, takiego skutecznego, że otóż dotkniemy to jak dotknięcie czarodziejskiej różdżki, że to się zmieni, no chyba nie ma. Jest to proces złożony, wielowątkowy. Myślę, że zupełnie na przykład trzeba rozmawiać z branżą meblarską, która w jakiś sposób jest uzależniona od eksportu. Zupełnie inaczej trzeba rozmawiać z branżą stalową, jeszcze inaczej rozmawiać z branżą usług.
Ja się zgodzę oczywiście z tym, że nie ma jednej odpowiedzi, bo i nie ma jednej przyczyny kryzysu.
Może izby gospodarcze, Mariusz, takie, tak myślę, że jakieś sformułowania, jakieś spotkania, jakieś szkolenia, które by pomogły również pokazać, że to się może spotkać jutro, pojutrze, albo za miesiąc, czy za kwartał.
Czyli środowiska biznesowe, Piotr, to też jest dla nich robota, ale też i chyba środowiska akademickie, bo tutaj organizowanie...
Chodzi o... Tak, ja uważam, tak. No tu mam problem, powiem Mariusz, bo ja staram się tą młodzież przynajmniej z naszego uniwersytetu gdzieś tam ciągnąć do różnego rodzaju spotkania, meetingi organizować, żeby oni zobaczyli właśnie, że jest również jak gdyby ta strona biznesu, z którą się wiążą kłopoty, czy wiążą się oczywiście dane niekoniecznie miłe chwile. Natomiast umówmy się, przynajmniej jeżeli chodzi o Wydział Prawa, takie rozeznanie mam, prawo upadłościowe, o ile w ogóle jest wykładane, to jest czysto teoretyczny przedmiot. Ja na przykład teraz prowadziłem taki przedmiot na naszej uczelni ryzyka.
w działalności gospodarczej. Omawiam to pod kątem podatkowym, pod względem kodeksu karnego skarbowego, ale przede wszystkim też upadłościowym i restrukturyzacyjnym. 15 godzin, może niedużo, ale być może to pokaże im, że również tego rodzaju rozwiązania ryzyka istnieją, z którymi trzeba sobie poradzić albo z nimi zmierzyć.
Ale ja, wchodząc w słowo, ja też mam na myśli organizowanie studiów podyplomowych, które również mogłyby być adresowane do przedsiębiorców, bo tak naprawdę, czy to na studiach ekonomicznych, no już prawne to jest inna kwestia, ale na studiach ekonomicznych te zagadnienia związane z zarządzaniem kryzysowym, z walką z kryzysem, z postrzeganiem pierwszych objawów kryzysu, mam wrażenie, graniczące z pewnością, że tu też za dużo godzin nie ma w takim programie jakby studiów stacjonarnych nie pierwszego stopnia, więc pewnie należałoby jednak ten obszar zwiększać poprzez te studia podyplomowe, nie?
O tak, to bez dwóch zdań.
Tutaj też gdzieś upatruję jakby.
Tak, z praktyką, kontakt z praktyką. Umówmy się, młody człowiek, który opuszcza mury uczelni, czy to jest Uniwersytet Ekonomiczny, czy Wydział Prawa, no jednak teoretyczne podstawy ma, natomiast powiedzmy sobie szczerze, nie ma doświadczenia, czasami nie ma wizji albo wiedzy o tym, że takie kryzysy, jeżeli tak, to istnieją, to wie to może z mass mediów, natomiast w jaki sposób z nimi sobie radzić, to dopiero odkrywa, jak pójdzie do kancelarii, która się specjalizuje w tego typu działaniach naprawczych czy insolwencyjnych.
No i wiemy, że nie wszystkich, bo <laughs> tutaj wejdźmy do następnego wątku. Dobrze wiesz, że ja jestem jakby zwolennikiem takiego holistycznego podejścia do restrukturyzacji, który tak naprawdę adresuje konieczność zajęcia się tymi wszystkimi obszarami, czyli z jednej strony kryzysem finansowym, z drugiej strony restrukturyzacją operacyjną, czyli przywróceniem rzeczywistej zdolności do generowania nadwyżki finansowej, również restrukturyzacją prawną i tutaj oczywiście mieszczą się te działania postępowań restrukturyzacyjnych, no ale też i tego kryzysu mentalnego lidera, o czym też trochę wspomniałeś, tak, który też trzeba jakoś zaopiekować w postępowaniu restrukturyzacyjnym. Z twoich doświadczeń sędziego, już teraz do nich się chciałbym odwołać, ty widzisz w tych postępowaniach, w których jesteś, do których masz wgląd, no ale też pełniąc funkcje społeczne, choćby w INSO, żeby środowisko doradców restrukturyzacyjnych i sami przedsiębiorcy, czy oni w ogóle uwzględniają te wszystkie elementy w działaniach naprawczych? Czy ty to dostrzegasz, czy tylko nieliczni to robią?
Bardzo rzadko, Mariusz, bardzo rzadko i to jest, myślę, splot tych wszystkich przyczyn, o których wspomniałeś ty i o których ja wspominałem. Naprawdę rzadko mi się zdarza taka sytuacja, ja abstrahuję od trybu, w którym trafia to do mnie, czy na etapie otwarcia, czy zatwierdzenia, czy prowadzenia. Bardzo rzadko jest takie spojrzenie, tak jak ty to mówisz, holistyczne, pokazanie słabych, mocnych stron, wskazanie, co żeśmy albo co planujemy zrobić, i żeby to przedsiębiorstwo wyszło z tego kryzysu, choć brzmi to faktycznie być może troszeczkę ironicznie, wyszło mocniejsze, wyszło wzmocnione w zasadzie, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Natomiast co do zasady, w Polsce przynajmniej, zauważyłem, że jest metoda tu i teraz. Czyli gasimy ognisko na zasadzie jest źle, straciliśmy rynek, straciliśmy kontrahenta, albo w określony sposób nie potrafimy się spozycjonować na wyzwania rynku i ratujemy się tu i teraz w kontekście pracowników, w kontekście zamówień, w kontekście zobowiązań publicznoprawnych, a potem się będziemy martwić. Czasami tak to wygląda. Ja chciałbym, żeby to też było jasno powiedziane, chciałbym podkreślić. Mi się to dobrze mówi z perspektywy sędziego, który ma co miesiąc płacone, który nie ma ryzyka, nie musi dbać czy myśleć o losie kilkudziesięciu czy kilkuset pracowników i tak dalej. Mam tego pełną świadomość. Natomiast bardzo często jest to punktowe, jest to podanie takiego zastrzyku na zasadzie postawimy cię na nogi, jak będziesz biegł, dobiegniesz, to dobrze, no jak nie, jak upadniesz, to będziemy cię znowu podnosili, zobaczymy, czy kolejny zastrzyk pomoże, czy już jednak to będzie koniec wyścigu, no i wtedy ewentualnie ta upadłość. Mam wrażenie, że 10 do 15% wniosków, które wpływają do sądu, to jest takie spojrzenie właśnie nie tu i teraz, tylko perspektywa 2, 3, 5 lat, a pozostała, myślę, że około 80-85% to jest perspektywa wiary, że to jest chwilowy kryzys, chociaż wszystko temu przeczy, i punktowe rozwiązania na zasadzie, dobra, dogadajmy się, 2-3 raty układowe zrealizujemy i później będziemy się zastanawiali, co dalej. To wygląda bardzo często brutalnie na etapie właśnie pierwszego półrocza bądź pierwszego roku wykonywania układu, kiedy my widzimy, że te układy, abstrahując od trybu przyjęcia i ewentualnych zastrzeżeń wierzycieli, po prostu są awykonalne i pojawiają się kolejne próby, czy to zmiany układu, a jak wierzyciel już jest mało cierpliwy, to wnosi wniosek o uchylenie układu.
No uchylenie, tak, to zresztą statystyka pokazuje nam.
Tak, tak.
Ale wiesz, ja się zgadzając z tym, co powiedziałeś, jeszcze chciałem się też podzielić taką refleksją, że tak.
Jeszcze słowo, jeżeli tak pozwolisz. To, co ja widzę jako sędzia, teraz mówię już z punktu widzenia sędziego, bo myślę, że to będzie też takie inne spojrzenie. No, zwróć uwagę, my dostajemy gotowy produkt, pomysł na restrukturyzację. I my w zasadzie mówimy, dobrze, daję ci zielone światło, państwo ci udzieli ochrony, czy to jest immunitet egzekucyjny, czy to są jeszcze jakieś inne formy. I mówimy, spróbuj, tak? Masz nasze tutaj błogosławieństwo, działaj. Myślę, że może to jest celowe działanie. Nie mamy w jakikolwiek sposób możliwości modyfikowania tych planów. Zwracając uwagę, nie mamy takiego doświadczenia, no, wyznajemy zasadę, że przedsiębiorca sam zna najlepiej swoje przedsiębiorstwo. Ale czasami widzimy, że to jest, przynajmniej ja taki mam punkt widzenia, że on do nas wróci za pół roku.
Bo to jest, to prawda, on przekonał wierzycieli, tak? Wierzyciele dali mu szansę, no bo to są bardzo często podmioty powiązane z danej branży, dali mu szansę, jakiś bank dał się przekonać, ZUS, Urząd Skarbowy również, ale my widzimy, że przynajmniej ja widzę, że niestety to jest tylko krótkofalowe, punktowe i ty do nas wrócisz, więc to jest jak gdyby takie też ciekawe, że my otwieramy jak gdyby szlaban, tak? Mówiąc już bardzo, bardzo obrazowo, otwieramy szlaban, mówi proszę bardzo, przyjeżdżaj do obrotu gospodarczego wzmocniony, ale my właściwie poza tym, że zamykamy później szlaban na zasadzie przypuszczamy tego przedsiębiorcę do obrotu gospodarczego, w zasadzie nie mamy żadnej możliwości modyfikacji. Myślę, że to jest działanie świadome ustawodawcy, natomiast czasami aż by się prosiło, żeby pewne rzeczy być może uświadomić, pokazać, chociaż w zasadzie to wierzyciele jako główni decydenci pokazują czy wskazują dla sędziego czy sądu, jak wysoko ten szlaban ma podnieść i czy ma przepuścić tego przedsiębiorcę, czy też nie. Także tak.
Kontynuując tą myśl, którą ty powiedziałeś, a którą ja też chciałem skomentować, to ja to widzę tak, no bo oczywiście, tak jak powiedziałeś, to ciekawe jest to porównanie, że uchylacie szlaban, zapraszacie, no tu z punktu widzenia sędziego, no jest stworzenie możliwości i ocena jakby realności tych założeń i też dopełnienie wszelkich formalności przewidzianych prawem, ale sama zmiana musi się odbyć na gruncie przedsiębiorstwa.
Dokładnie, dokładnie.
I tak naprawdę to, że ustawodawca przewidział w ogóle takie warunki, w których przedsiębiorca trochę spokojniejszy sposób może, czyli nie pod ostrzałem zajęć egzekucyjnych, wierzycieli, którzy wydzwaniają do niego, no bo chcą swoje pieniądze w naturalny sposób, w rzeczywistości im należne, różnych myśli, których natłok się kłębi w głowie tego dłużnika, czyli trochę taki spokojniejszy sposób mieć czas na to, żeby zastanowić się, jak to przedsiębiorstwo, jak mu przywrócić tą zdolność do konkurowania na rynku i do generowania faktycznie jakiejś nadwyżki. I teraz ja tu mam dwie refleksje. Pierwsza jest taka, że przedsiębiorcy oczywiście wiem, że to często wynika z tego kryzysu mentalnego, ja ich nie usprawiedliwiam, bo to nie moja rola, ale też po prostu rozumiem. Oni oczekują, że znajdą jakiś jeden prosty środek, taki, który im szybko przywróci tą zdolność do tego, żeby ten układ zawrzeć i później realizować. Przeważnie tym jednym środkiem, który najczęściej jest podnoszony, to są propozycje układowe, tak? Czyli
Plan restrukturyzacyjny, tak, mimo wszystko plan.
tak, ale w planie, ja tu zresztą wiele tych planów ja i ty też przeglądam, to pewnie się zgodzisz, że tam bardzo często głębokość tych działań naprawczych jest ograniczona do zawarcia układu z wierzycielami, co w ogóle nie jest żadnym środkiem restrukturyzacyjnym co do zasady, bo oczywiście potrafię sobie wyobrazić jakąś sytuację, gdzie mamy po prostu wzrost kosztów odsetkowych i wystarczy je rozterminować.